Powiedziałam, że do ciebie przyjdę, nie przyszłam. Powiedziałam, że za ciebie wyjdę, nie wyszłam. Powiedziałam, że nie umiem zdradzić, umiałam. Powiedziałam, że się chcę poprawić, nie chciałam. Tłumaczyłam, że nie zapominam, no nie wiem. Raz już przecież była taka zima bez ciebie. Przysięgałam, jesteś całym światem, niemądrze. Obiecałam, wrócę tu przed latem, a skądże? Bo ja tak mówiłam żartem, dobry żart jest tym wart, a ty oczy masz uparte, ty budujesz domek z kart. Czasem palnę coś w rozmowie, żartem snuję jakiś plan, a ty zaraz myślisz sobie, przywiązujesz się nad stan. Ty tak nie znasz się na żartach, aż mnie czasem bierze złość. Ja ci mówię, idź do czarta, mam po uszy ciebie dość. Ja ci mówię, idź do czarta, mam po uszy ciebie dość.
Ależ brawurowo zaśpiewane. Magda, no dla ciebie piosenka. To tyle piosenek jest dla Magdaleny Tul. Całe szczęście, że ją mamy.